Cześć, nazywam się Monika Kogut i witam Cię w podcaście Mama i Ajurweda o tym, jak dbać o zdrowie prosto i naturalnie. Poprzez ajurwedę, dietetykę i coaching wspieram kobiety, które nareszcie chcą zadbać o siebie, bo dbając o rodzinę, zapomniały o swoich potrzebach. Pracuję także z tymi, które chcą świadomie przygotować się do ciąży. Jeśli więc pragniesz wrócić do równowagi, poprawić swoje zdrowie, znów mieć energię, dobrze czuć się w swoim ciele i ze sobą, to trafiłaś w dobre miejsce. Serdecznie zapraszam. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Mama i Ajurweda. Chciałam Ci dzisiaj opowiedzieć o wieczornym rytuale według Ajurwedy. Jak taki wieczór wygląda, jak powinien wyglądać według Ajurwedy. W poprzednim odcinku mm, mówiłam Ci o poranku, czyli o tym, jak znaleźć czas dla siebie. Mówiłam Ci o tym okiem mamy konsultantki ajurwedyjskiej, ale właśnie też mamy pracującej. A teraz tę wiedzę ajurwedyjską o rytuale wieczornym chcę Ci właśnie też pokazać z perspektywy i konsultantki ajurwedyjskiej, ale przede wszystkim mamy, mamy pracującej. Więc ten wieczór, rytuał wieczorny jest po to, by dbać o swoje zdrowie, o swoje samopoczucie i w konsekwencji o swój poziom energii. Praktyka wieczorna ma na celu wyciszenie się, wyciszenie ciebie. Jej celem jest relaks, spokój, po to właśnie, żebyś przygotowała się do snu. Ponieważ sen jest jednym z trzech fundamentów, czyli takich podstaw, podstawowych elementów, które budują naszą energię życiową. A co buduje naszą energię życiową w takim dużym skrócie? Pewnie pierwsza myśl, która przychodzi do głowy, to jest właśnie jedzenie, właściwe odżywianie, pełnowartościowe, świeże, ugotowane, dostosowane do naszej doszy produkty. I najczęściej osoba, która zaczyna poznawać ajurwedę, to właśnie chce wiedzieć, jaką jestem doszą, jaka dieta, jakie produkty są dobre właśnie dla tej osoby.
I to jest bardzo dobry kierunek, ale to tylko jeden z elementów, jeden z fundamentów, ponieważ są jeszcze dwa inne, które właśnie budują naszą energię życiową. I to nie tylko zdrowie, ale po prostu to, że mamy energię do działania, do pracy, do zabawy i energię do relaksu. Tu są potrzebne trzy fundamenty. Drugim fundamentem jest oddech. Energia życiowa to ajurwedyjska prana. I w ajurwedzie ćwiczenia oddechowe to pranayamy, czyli ćwiczenia, które dają nam energię. Bo popatrz, bez jedzenia ile jesteś w stanie wytrzymać? Ile ludzki organizm jest w stanie wytrzymać bez jedzenia? Ciało ludzkie umiera od dwóch do sześciu tygodni po całkowitym zaprzestaniu jedzenia. Natomiast bez oddechu, bez oddechu już po czterech minutach niedotlenienia mózg częściowo obumiera. A śmierć staje się wtedy po czterech minutach już bardzo prawdopodobna. Natomiast po upływie dziesięciu minut bez tlenu już następuje trwałe uszkodzenie mózgu, śpiączka, śmierć. Więc tutaj z jednej strony bez oddechu mamy cztery do dziesięciu minut, bez jedzenia od dwóch do sześciu tygodni. Więc na pewno praktykowanie oddechów buduje Twoją energię. W ogóle ajurweda ćwiczenia oddechowe bardzo rozbudowała i tak jak wyciągasz e, tabletki ze swojej apteczki domowej, chociaż mam nadzieję, że robisz to rzadko, to tak możesz stosować różne ćwiczenia oddechowe na różne swoje dolegliwości czy różne potrzeby. Są różne ćwiczenia oddechowe i bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś pogłębiała ten temat na własną rękę. No jest ten trzeci fundament, który buduje nasze zdrowie, to jest sen. Sen i odpoczynek. O śnie, o samym śnie też będzie kolejny odcinek, bo ten sen, który daje nam energię życiową, to jest sen, który jest ciągły w ciągu nocy, jest nieprzerwany. Taki sen nas regeneruje, odcina nas od zmysłów, sprawia, że resetujemy się i budujemy energię na kolejny nowy dzień. Natomiast właśnie wszystkie te praktyki wieczorne mają sprawić, mają przygotować cię do tego, żebyś spała takim snem regenerującym, pełnym, nieprzerwanym, po to, żebyś po tych sześciu, ośmiu godzinach snu wstała pełna energii do działania.
do działania na ten zbliżający się dzień i żebyś mogła wstawać tak, jak ajurweda zaleca, przed szóstą rano i żebyś miała jeszcze rano tę chwilę czasu dla siebie. I tu zachęcam Cię do wysłuchania poprzedniego odcinka. Wiele kobiet, z którymi pracuję, to są często kobiety typu wata, czyli te kobiety, które mówią i mają ten problem, to wyzwanie, że wybudzają się w nocy. Najczęściej to jest taka trzecia, czwarta w nocy i ten sen jest taki przerywany. Budzą się, wtedy pojawia się natłok myśli, zaczynają się martwić, nie potrafią zasnąć. I na to ma wpływ wiele czynników. Jednym z nich jest oczywiście przewaga doszy wata w swojej bioindywidualności, w konstytucji, sytuacja życiowa, kiedy życie życiem, czasami pojawiają się trudne sytuacje, problemy, na które nie mamy wpływu. I jednym z takich czynników wpływających na jakość snu jest to, jak my przygotowujemy się do tego snu, jak ten rytuał wieczorny, jak to wyciszenie przed snem wygląda. Ten rytuał wieczorny przełoży się na to, jak ty się budzisz, ile masz energii i jak wygląda tak naprawdę twój kolejny dzień. Czy musisz się budzić dwoma, trzema kawami, czy masz taką naturalną energię płynącą z ciała. I teraz tak, kluczem do tego wieczornego rytuału jest znowu przedział godzinowy od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej drugiej. Ajurweda mówi o tym, że od osiemnastej, czyli od szóstej wieczór do dwudziestej drugiej w przyrodzie zaczyna dominować energia kafa. Tak jak rano między szóstą a dziesiątą jest dosza kafa, czyli ta ciężka, ociężała, która rano sprawia, że po szóstej rano jest nam trudniej wstać, tak wieczorem ta dosza kafa jest nam bardzo sprzyjająca, bo to jest właśnie ta energia powolna, ciężka. I dlaczego ona pojawia się właśnie wieczorem? Nie bez powodu. Ona właśnie ma cię zmotywować do tego, twoje ciało, żeby ono zaczęło zwalniać i przygotowywać się do momentu, kiedy ty o dwudziestej drugiej idziesz do łóżka. Idziesz do łóżka wyciszona, zrelaksowana i zasypiasz. I śpisz pełnym, relaksującym, regenerującym snem. No i co robimy w takim razie w tych godzinach od osiemnastej do dwudziestej drugiej? I uwaga, czego nie robimy?
Najważniejsze, żebyś zapamiętała, że według ajurwedy, zgodnie z tym naturalnym rytmem, jesteśmy częścią natury. To to jest czas na relaks, na rozwijanie pasji, na odpoczynek, na wyciszenie, na czas z rodziną, na zrobienie czegoś przyjemnego. I tak jak o poranku mówiłam Ci, żebyś znalazła ten kwadrans dwadzieścia trzydzieści minut dla siebie, tak ten wieczór niech to będzie czas, kiedy dobrze spędzasz go razem z rodziną. Hmm, może to będzie wyglądać jak z obrazka z jakiegoś filmu, ale tutaj chodzi o to, żeby to nie był tylko czas tylko i wyłącznie na ogarnianie życia, sprzątania, gotowania, chociaż wiadomo, że ten, że ten element się pojawia i lepiej, żebyś to zrobiła wtedy niż po dwudziestej drugiej, kiedy dzieci już śpią, ale umów się, umów się sama ze sobą, że część tego czasu pomiędzy osiemnastą a dwudziestą drugą, bliżej godziny osiemnastej, część tego czasu poświęcasz na ogarnianie domu, zakupów, gotowania, ale niech ta godzina późniejsza, wieczorna, niech to będzie ta godzina bliższa godzinie snu, niech to będzie relaks. Relaks z rodziną, relaks ze sobą, na przykład w wannie, w łazience. Bo bardzo mocno chcę to podkreślić, że nie chodzi o to, że ty od osiemnastej do dwudziestej drugiej masz się teraz tylko relaksować, bo bądźmy realistkami. Wiem, że tego możesz nie zrobić, jeżeli jesteś mamą, masz jedną, dwójkę, trójkę dzieci. Jest mnóstwo rzeczy, które trzeba ogarnąć, zakupy, sprzątanie, gotowanie, prace domowe, ale lepiej faktycznie jest to zrobić i ogarnąć życie w tych godzinach osiemnasta dwudziesta druga niż po dwudziestej drugiej, bo to już robisz kosztem swojego zdrowia. Na pewno, na pewno to nie jest czas na pracę zawodową, pracę przed komputerem. Bardzo kiepskim pomysłem jest też spędzanie czasu przed telewizorem. No chyba że robicie to na przykład z rodziną i oglądacie sobie jakiś fajny film razem. No bo na przykład zimą, co tutaj można robić, kiedy już jest zimno, ciemno i plucha. Ale teraz, latem, to jest bardzo dobry czas. Mamy jeszcze ciepłe, jasne wieczory. Możecie pójść razem na spacer, razem na lody, na rower. To jest czas, który możecie spędzić nad rzeką, w lesie, w parku. Zrobić coś poza domem, poza ekranem, poza pracą, wspólnie.
Zawsze będę powtarzać za swoją nauczycielką, że przyroda jest najlepszą uzdrowicielką i przyroda bardzo dobrze działa na każdą doszę, bez względu na to, jaką doszą jesteś. I to bycie w naturze, ono zdecydowanie cię wycisza i przygotowuje zarówno ciebie, jak i twoje dziecko, twojego męża do dobrego snu. Z innych takich rzeczy, dla wielu kobiet wieczór oznacza aktywność fizyczną. Jakiś trening na siłowni, zajęcia jogi, które najczęściej odbywają się po południu, bieganie. No bo, no bo kiedy to, to robić, tak? Nie mamy po prostu na to czasu w ciągu dnia. Natomiast powiem Ci coś z perspektywy ajurwedy i chcę, żebyś to przecedziła przez współczesność, w jakiej żyjemy. Dlatego, że ajurweda mówi o tym, że aktywność fizyczna, w szczególności ta intensywna, powinna być rano, bo to jest aktywność, która nas pobudza, nas energetyzuje. Na przykład dla osób, które mają w sobie dużo pierwiastku ognia, czyli doszy pity, jest też czymś wręcz niezbędnym, bo rozładowuje ten ogień i tą energię i dzięki temu tej energii, tej złości, irytacji nie jesteśmy w stanie wyładować tak szybko na innych w ciągu dnia, na swoim mężu, dzieciach czy współpracownikach. Więc według ajurwedy aktywność fizyczna zdecydowanie jest potrzebna rano i niekoniecznie wskazana wieczorem, tak? Szczególnie ta intensywna, podkreślam. Im później będziesz intensywnie ćwiczyć, tym trudniej będzie ci właśnie wyciszyć się na wieczór i zasnąć tym snem regenerującym. Więc jeżeli ćwiczysz, to zastanów się, czy jesteś w ogóle w stanie to przemodelować i na przykład część aktywności fizycznej przenieść na ranek, a tę bardziej łagodną aktywność zostawić sobie wieczorem. Jeżeli nie jesteś w stanie jej przenieść, to na przykład wykonać te ćwiczenia jak najszybciej, na przykład zaraz po pracy, po szesnastej, po siedemnastej, a nie o dwudziestej pierwszej zaraz przed, czy, czy dwudziestej zaraz przed snem. Kolejna kwestia. Te godziny pomiędzy osiemnastą a dwudziestą drugą to jest też czas na zjedzenie wczesnej, lekkiej, lekkostrawnej, ugotowanej kolacji. I to może być na przykład jakaś zupa warzywna, zupa na bazie jakiejś fajnej fasolki, teraz mamy fasolkę szparagową. To może być jakaś ryba albo kurczak. Coś ciepłego, coś lekkostrawnego, bo wieczorem nasze trawienie jest po prostu słabe, więc jeżeli nie chcemy budować dodatkowych kilogramów, no to duże, obfite, kaloryczne posiłki nie są wskazane, po prostu. Ajurweda i nasza dietetyka również mówi o tym, żeby zjeść ostatni posiłek trzy godziny przed snem. A że ajurweda mówi o tym, że najlepsza godzina, żeby położyć się, to dwudziesta druga, to właśnie ta osiemnasta, dziewiętnasta to jest bardzo dobry czas, żeby zjeść ostatni posiłek przed snem. Zjeść tą kolację, która jest lekkostrawna. Bo pamiętaj, że trawienie wieczorem jest słabsze i twój układ trawienny potrzebuje czasu, by to wszystko strawić. Powinnaś położyć się spać z pustym żołądkiem. A dlaczego powinnaś położyć się spać z pustym żołądkiem? A dlatego, że o dwudziestej drugiej zaczynają uruchamiać się procesy oczyszczające nasz organizm. Zaczyna działać intensywnie wątroba, której zadaniem jest oczyszczanie ciała. I tutaj kolejna sprawa. Jeżeli miałaś ciężki, stresujący, emocjonujący, ekstatyczny dzień, dzień mocno nasycony emocjami, to bardzo pomoże Ci w wyciszeniu tych emocji, w wyciszeniu układu nerwowego, w uspokojeniu go automasaż olejem sezamowym, czyli autoabhyanga. Olej sezamowy, mówimy o takim nierafinowanym, organicznym, zimnotłoczonym, jest olejem terapeutycznym. I to jest olej, który przede wszystkim uziemia, wycisza tę naszą podniesioną watę, która jest bardzo podatna na te intensywne emocje i na te zewnętrzne sytuacje. Wata bardzo szybko się podnosi, bo jest właśnie związana z tym układem nerwowym. Kojący nerwy, masaż, a potem ciepły prysznic, ciepła kąpiel, bo olej po masażu musisz zmyć, bo w innym przypadku może wysuszyć skórę. Taki masaż może być Twoim sposobem na wyciszanie się przed snem. Możesz też wspierać się ziołowymi naparami, które będą Ci wyciszać. I tutaj bardzo polecam na przykład taki napar ze świeżego kwiatu róży, jeżeli masz w ogrodzie takie jadalne róże, albo z lawendy, albo po prostu z naszej tradycyjnej melisy. Takie napoje, które są pobudzające, czyli mocna herbata czarna, zielona, biała herbata, kawa, słodkie napoje, soki, one pobudzają, podnoszą nam też poziom cukru we krwi i tak naprawdę od popołudnia nie powinnaś już sobie ich dawkować, żeby właśnie móc zasnąć snem regenerującym. Możesz też na wieczór wspomagać się na przykład olejkami eterycznymi i idąc pod prysznic czy robiąc sobie kąpiel, możesz dodać takiego olejku naturalnego, eterycznego, który właśnie sprawi, że się wyciszysz, no bo to jest aromaterapia, terapia aromatami, zapachami. I tutaj znowu bardzo dobrze sprawdzi się ta lawenda czy, czy ta melisa, którą wypiłaś sobie jako napar. Czego nie robić? Czego nie robić w tym rytuale wieczornym? Już e, trochę Ci o tym opowiedziałam, ale jeszcze raz chcę to bardzo mocno podkreślić. Jeżeli to tylko możliwe, bo nie ciśnie Cię żaden deadline na następny dzień w pracy, to po prostu nie pracujesz zawodowo, nie odbierasz służbowych telefonów. To jest czas dla Ciebie, czas dla rodziny. I to Ty stawiasz granice. Stawiasz tą granicę dla własnego zdrowia i dla własnego dobra. Ucz się tej higieny, jeżeli czujesz, że masz z tym problem. Ucz się tej higieny, oddzielania pracy od domu. Tym bardziej, jeżeli na przykład pracujesz z domu i pracujesz zdalnie. I coś, co Ci mogę podpowiedzieć i bardzo fajnie u mnie się sprawdza, to taką moją praktyką, którą sobie wypracowałam, jest przebieranie się. Bez względu na to, czy pracuję właśnie w domu, czy w biurze, bo po zakończonej pracy przebieram się w inne ubrania, czasem biorę prysznic. I to jest taka linia, taka granica, linia demarkacyjna, która sygnalizuje mojej głowie i mojemu ciału, że na dzisiaj koniec pracy zawodowej. Czas na relaks, czas na dom, czas na rodzinę. Spróbuj, bo to jest element takiej higieny, higieny pracy. Kolejna sprawa. Nie naświetlaj się niebieskim światłem. Czyli właśnie z jednej strony nie pracuj już przed komputerem, ale też hmm, coś, co dzisiaj traktujemy bardzo często jak relaks, nie scrolluj telefonu. Z jednej strony traktujemy to jako substytut relaksu, tak? Kiedy przeglądamy różne portale, media społecznościowe, robimy zakupy online, które nas w jakiś sposób mogą relaksować. I może ty to traktujesz jako relaks, ale dla twojego mózgu światło niebieskie jest tym światłem, które mocno pobudza. I w szczególności w łóżku, kiedy już leżysz w ciemnym um, pokoju i scrollujesz, to ciągle dajesz sygnał swojemu mózgowi, że jest dzień. Mózg nie wyłączy się tak, jak ty wyłączasz telefon czy przycisk e, pilota telewizora. Twój mózg potrzebuje tego czasu i tego zwolnienia, żeby mógł też wyłączyć się sam, tak? Czyli wyciszyć i zasnąć. Idąc tym tropem scrollowania telefonu, telewizor w sypialni jest bardzo kiepskim pomysłem, bo znowuż twój mózg jest naświetlony niebieskim światłem i on nie wie, czy jest noc, czy jest dzień. Jest też przeładowany i nie jest w stanie zregenerować się w nocy. Przypomnij sobie, ile razy spałaś, a jednocześnie miałaś wrażenie, że jesteś na jawie albo właśnie śni ci się coś, co właśnie oglądałaś. To jest ten przebodźcowany mózg. I teraz coś dla mam, dla kobiet, z którymi pracuję. Często dużym problemem jest to, żeby położyć się wcześnie, wcześnie, czyli o dwudziestej drugiej, ponieważ właśnie kobiety, mamy, mówią, że one wtedy zaczynają po dwudziestej drugiej ogarniać dom, nadrabiać jakieś sprawunki domowe, prasowanie, gotowanie, albo po prostu pracują. Albo oglądają telewizję, ulubiony serial, bo wtedy mają na to czas. I teraz ja wiem o tym, że każda z nas ma inną sytuację. Czasami wychowujesz dziecko sama albo nie możesz liczyć na e, drugą osobę. Ale pamiętaj, że zawsze, zawsze znajdzie się ten sposób, żeby jednak ogarnąć dom, gotowanie, sprzątanie. Nie w godzinach, kiedy ty powinnaś spać i regenerować się i odpoczywać i zdobywać energię, ale właśnie jest ten sposób, by tak przeorganizować się, tak ułożyć tą logistykę dnia, żeby właśnie wcześniej, po powrocie do, do domu z pracy, ogarnąć te rzeczy. To jest kwestia priorytetów. Co stawiasz na pierwszym miejscu? Twoje zdrowie, a tym samym twoją energię do choćby spędzania czasu z dzieckiem, czy też twoim priorytetem jest najczystszy kibelek na osiedlu, jak mówi Kamila Rowińska. Co jest twoim priorytetem? Zastanów się, co w perspektywie kilku lat i w perspektywie twojego zdrowia jest ważniejsze. Czysty dom codziennie i wszystko ułożone, czy twoje zdrowie? Mam nadzieję, że ten odcinek o wieczornych rytuałach spodobał Ci się. Wszystko to, o czym powiedziałam, jest zgodne i jest według zaleceń ajurwedy. Bardzo Ci życzę tego, byś znalazła te wieczorne, wyciszające rytuały dla siebie, bo to one sprawiają, że będziesz miała więcej energii kolejnego dnia. Jeżeli czujesz, że masz mało tej energii i już cię tak uwiera w tym ciele i że potrzebujesz coś zmienić, nie wiesz, jak ruszyć ze zmianą swojego stylu życia, bo wszystko za bardzo cię przytłacza, nie wiesz, co masz zrobić, żeby poczuć się lepiej, żeby poczuć się zdrowo, czujesz, że coś nie gra, nie wiesz do końca co i od czego masz zacząć, co masz zmienić, to napisz do mnie. Zapraszam Cię do kontaktu ze mną i możemy sobie porozmawiać na takiej bezpłatnej rozmowie o tym, jakie masz potrzeby, jakie masz wyzwania, jak chciałabyś się czuć, na jakie zmiany jesteś gotowa i wtedy wspólnie zastanowimy się, jak to możesz osiągnąć. Spokojnie, powoli, małymi krokami, naturalnie, w zgodzie z ajurwedą. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A jeśli czujesz, że chcesz więcej, chcesz nareszcie zadbać o siebie i o swoje zdrowie, to zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka monika kogut kropka p l, gdzie możesz bezpłatnie pobrać mini warsztat. Cztery proste praktyki ajurwedyjskie, które poprawią Twoje trawienie i dodadzą energii. To cztery dni i cztery e-maile ze wskazówkami, jak dbać o siebie. Prosto i praktycznie, czyli to, co zapracowana mama, kobieta, nie mająca czasu, potrzebuje najbardziej. Gorąco polecam. Podcast powstał w ramach projektu Centrum Poradnictwa Ekologicznego i Prozdrowotnego, sfinansowanego ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.